Naszym gościem jest europoseł Krzysztof Jurgiel, były minister rolnictwa, który zaszczycił obecnością naszą imprezę. Panie pośle, jest pan tutaj no, jako specjalista od rolnictwa. Co się panu tu spodobało?
Myślę, że jest realizowana ta polityka, którą kontynuowaliśmy w zasadzie od roku 2015, kiedy przez 2,5 roku pełniłem funkcję ministra rolnictwa i rozwoju wsi, żeby stawiać na promocję produkcji rolniczej, na promocję pracy rolnika, sprzętu, na kształcenie. To jest jeden z ważnych obszarów, w którym rząd wspiera polskie rolnictwo. Oczywiście przy współpracy z samorządem, bo tutaj i samorząd województwa. Mamy te targi, wszystko dla rolnictwa. Kto chce, może tutaj zobaczyć, jak się tworzy, jak powstaje produkt rolniczy.
Panie pośle, europośle, jest pan w końcu przedstawicielem naszego kraju w Brukseli, w Parlamencie Europejskim. Mamy nadzieję, że za jakiś czas wojna na Ukrainie się skończy. Obietnice związane z zaproszeniem Ukrainy do Unii Europejskiej będą aktualne, a Ukraina to kraj rolniczy w dużej części. Czy pracujecie już nad tym, może z Januszem Wojciechowskim, który jest komisarzem do spraw rolnictwa, nad tym, jak to prawnie rozstrzygnąć, żeby polscy rolnicy nie ucierpieli na przyjściu tak wielkiego konkurenta?
Teraz akurat przedstawimy taki projekt, już jest kampania Dobry Czas, żeby w Polsce powstał tak zwany hub spożywczy i transportowy. Co to znaczy? To znaczy, żeby tak zorganizować współpracę z Ukrainą, że w momencie, bo teraz mamy liberalizację handlu, jak wiemy, są te problemy związane z jej przedłużeniem zakazu, ale żeby tak się przygotować Polskę, żeby te produkcje, tak jak było kiedyś w historii, które przepływały przez Polskę, trafiały na świat, żeby tutaj były i częściowo zagospodarowane, a też żeby była infrastruktura, która pozwoli wyeksportować przez Bałtyk te produkty rolnicze z Ukrainy, czy też przetworzone, rozwijać hodowlę. Hodowla to przecież są pasze. Także tutaj rząd pracuje, to nie jestem co prawda w rządzie, ale ściśle współpracuję z panem ministrem Robertem Telusem, bo razem jesteśmy już w Komisji Rolnictwa, byliśmy prawie 20 lat. I tutaj trzeba szukać rozwiązań, nie trzeba narzekać i szukać współpracy.
Czy zgadza się pan z tym, że jakieś zakazy, nakazy to są tylko sprawy chwilowe, że generalnie trzeba rozwiązać to systemowo?
Jeśli będzie możliwość wprowadzenia, tak jak powiedziałem, tego hubu spożywczo-transportowego, To pozwolić może rozwiązać ten problem. Jestem przeciwnikiem zakazów. Trzeba szukać i zawrzeć taką umowę handlową z Ukrainą. Później to już, jeśli to szybko moim zdaniem nie będzie, że Ukraina stanie się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej, żeby z sąsiadem współpracować i to dobrą jakąś żywność, a której brakuje na świecie, umieć tak zorganizować jej i produkcję, a także handel żywnością, żeby wszyscy na tym korzystali.
Czy potencjalne wstąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej, potencjalne oczywiście, nie zagrozi wielkości dopłat rolnikom?
Tutaj jest postulat już ze strony też komisarza Wojciechowskiego, żeby przyszła wspólna polityka rolna, czyli ten fundusz był zwiększony co najmniej 25%. Przypomnę, że w momencie powstania wspólnej polityki rolnej to około chyba, jak o ile nie mylę się, 60 parę procent budżetu było kierowane na rolnictwo i rozwój wsi. Teraz mamy około 30, mamy 370 miliardów euro, także to jest 1/3 około. I tutaj jest konieczność wsparcia rolnictwa i wierzę w to, że w tej nowej perspektywie finansowej, bo już jesienią będzie przedstawiony komunikat w sprawie przyszłości wspólnej polityki rolnej. Obecnie rząd, a także parlament, gdzie pracujemy nad kształtem tej przyszłej wspólnej polityki rolnej. Oczywiście tutaj jest kwestia Zielonego Ładu, bo to wszystko trzeba połączyć, ale bez zwiększenia finansowania trudno będzie zażegnać wszystkie kryzysy.
Wracając do naszej wystawy, panie pośle, co się panu tu najbardziej podobało?
No jeszcze będę oglądał wystawę, ale jak już widzę zapowiedzi z tych materiałów informacyjnych, wszystko, co jest dla rolnictwa, możemy tutaj zobaczyć.
Dziękuję bardzo.